Dzień dobry, Izabela Litwin i
Bogdan Żerański, dzień dobry.
o czym będziemy dziś mówić, Bogdanie?
Ja chciałem się Ciebie zapytać na początku, żebyś powiedziała parę słów, w jaki sposób rejestrują działalność gospodarczą duże firmy.
Mhm. Bardzo dobre pytanie. Wiesz, ja myślę, że właśnie zaczniemy teraz taki, taki mini cykl, który będzie dotyczył rachunkowości, czyli księgowości, bo nawet słowo rachunkowość nie zawsze jest rozumiane.
Mhm. No właśnie.
Ludziom się wydaje, że rachunkowość to jest co innego, a księgowość jest co innego, tymczasem nie. Otóż przede wszystkim powiedzmy sobie, po co prowadzona jest ta księgowość. Oczywiście ona jest prowadzona dla wielu celów, które urodziły się później, to znaczy dla celów podatkowych, jest prowadzona dla celów statystycznych, ale główny cel prowadzenia rachunkowości jest celem dziwnym, mianowicie chodzi o to, żeby udziałowiec spółki z o o, jak powiedziałam, który leży na plaży, miał pełną kontrolę nad tym, co się dzieje w jego firmie, którą wyposażył w pieniądze. Więc to jest po to, żeby udziałowiec kontrolował zarząd spółki. Czy czasem zarząd go nie okrada na przykład, prawda? Więc to jest, to jest po to stworzone. Także nawet tam, gdzie mamy do czynienia z badaniem bilansu, to Państwo wiecie, że wiele spółek podlega badaniu bilansu, to ten rewident, który przychodzi i bada ten bilans, to w czyim imieniu on to robi? Czy w imieniu państwa? Nie. Czy w imieniu Urzędu Skarbowego? Nie. Czy w imieniu urzędów statystycznych? Nie. On robi to po to, żeby udziałowiec był spokojny o swój kapitał. I to jest główny cel. Zatem ten rewident działa i to ustawowo jest narzucone. Spółka musi temu rewidentowi zapłacić, ale on działa dla zabezpieczenia interesów udziałowca, czyli tego kapitalisty, który wniósł do spółki kapitał. I takie sprawozdanie finansowe, które każda duża firma musi na podstawie ksiąg sporządzać przeważnie na koniec roku, nie zawsze na koniec roku, ale na koniec każdego roku obrachunkowego. Przeważnie to jest jednak koniec roku kalendarzowego. Jest uregulowane tworzenie tego sprawozdania finansowego jest regulowane przez ustawę, ustawę o rachunkowości. I ta ustawa o rachunkowości dokładnie mówi, jak to sprawozdanie ma wyglądać i o czym ono ma mówić. I teraz przejdziemy już, wiesz, zgodnie z twoim pytaniem, przejdziemy do tego, z czego składa się takie sprawozdanie finansowe. Otóż sprawozdanie finansowe składa się z kilku części. Pierwsza część to jest bilans.
Bilans. Druga część to jest rachunek. Rachunek zysków i strat. I strat. Potem jest rachunek, rachunek przepływów finansowych, przepływów finansowych, finansowych i zmiany w kapitale. W kapitale. Te dwa ostatnie, to znaczy te, te, te dwa ostatnie nie dotyczą wszystkich spółek. Wszystkie osoby prawne, wszystkie spółki muszą robić bilans i rachunek zysków i strat, natomiast rachunek przepływów pieniężnych i zmiany w kapitale to tylko spółki o znacznie o wielkich obrotach. I teraz o czym one mówią, jak gdyby te właśnie poszczególne formularze, to jest taki formularz, wiadomo, co powinno być napisane, w takim, wypełnione w takim formularzu. Otóż bilans mówi o czym? O kondycji majątkowej, majątkowej firmy. Rachunek zysków i strat mówi o kondycji ekonomicznej. Ekonomicznej. Co to znaczy kondycja ekonomiczna? To znaczy, czy dane przedsiębiorstwo realizuje główny cel działalności gospodarczej, to znaczy, czy wypracowuje zysk. Bo jeżeli nie wypracowuje zysku, to troszkę działa, tak jak powiedziałam wam wcześniej, nie działa w ten sposób, że w celu osiągania zysku, bo działalność gospodarcza jest w celu osiągania zysku. Więc jeśli jest osiągany zysk, to znaczy, że cel ekonomiczny jest zrealizowany. Rachunek przepływów finansowych, przedtem się nazywał pieniężnych, yy, mówi o kondycji, o kondycji finansowej, finansowej firmy. Natomiast ta, te zmiany w kapitale to jest jakby dodatkowa informacja. Jak będę mówić o kapitałach, to wtedy odniosę się właśnie do tego ostatniego, do tej ostatniej części sprawozdania. I wreszcie jest jeszcze dodatkowa informacja dodatkowa. Informacja dodatkowa. I ta informacja dodatkowa jest obowiązkowa we wszystkich, u wszystkich podmiotów, które są zobowiązane prowadzić pełną księgowość, czyli księgi rachunkowe. Informacja dodatkowa jest także wyszczególnione w ustawie o rachunkowości, wyszczególnione jest, co w tej informacji powinno być zawarte. I teraz przejdziemy, wiesz, może do pierwszego tematu, czyli może zacznę omawiać bilans, dlatego że to jest jak gdyby taki temat, powiedziałabym, najciekawszy.
Mhm.
Może nie najciekawszy, ale w każdym razie taki,
Najbardziej potrzebny.
Potrzebny, a poza tym e, między innymi tą część wykładów to poświęcam, wiesz komu?
Tak?
<laughs> Poświęcam wszystkim członkom rad nadzorczych, dlatego że obawiam się, że rady nadzorcze, które reprezentują udziałowców i które kontrolują zarządy, i które spotykają się i czytają te sprawozdania finansowe, nie bardzo wiedzą często, co czytają i co te w ogóle te, te, te rzeczy wyszczególnione w tych formularzach oznaczają.
Mhm.
Muszę powiedzieć, że
Przepraszam, przerwę ci. W tej strukturze omawianych spółek na poprzednich wykładach właśnie zabrało, zabrakło chyba tej definicji, co to jest ta rada nadzorcza.
słusznie, masz rację. Wobec tego powiem, jeżeli udziałowców jest wielu w danej spółce czy w danej spółce akcyjnej i mało tego, ci udziałowcy nie za bardzo się znają na tym, na działalności gospodarczej, na tych księgach, na tym wszystkim, to ci udziałowcy wybierają radę nadzorczą, która działa w ich imieniu i która to rada nadzorcza kontroluje zarząd, tak? I teraz w Radzie Nadzorczej mogą być udziałowcy także, ale mogą być także eksperci powołani z zewnątrz. No teraz słyszymy, prawda, że te banki mają te rady nadzorcze, tam przychodzą tam i tak dalej. Ale to Państwo wiecie z prasy, radia i tak dalej. A teraz to już przejdziemy do bilansu. Więc co to jest bilans? Powiedziałam, że to jest sytuacja majątkowa. Bilans. Z czego składa się bilans? Przede wszystkim, co to jest bilans? Bilans jest to fotografia przedsiębiorstwa. Fotografia przedsiębiorstwa zrobiona, uchwycona w danym momencie. Czyli na ogół to jest na trzydziestego pierwszego grudnia na dwunastą w nocy robi się bilans, czyli takie spojrzenie na przedsiębiorstwo. Jaki majątek przedsiębiorstwo ma i to, jaki majątek przedsiębiorstwo posiada, to się nazywają aktywa. Aktywa przedsiębiorstwa, czyli majątek. Majątek, tak? To jest jedna część i druga część nazywa się pasywa. Pasywa. No i to się nazywa w języku ekonomicznym, to są źródła finansowania aktywów. Ja, zapomnijcie to, co teraz powiedziałam, te źródła finansowania, za chwilę zrozumiecie, jak to wyjaśnię. Co to znaczy te źródła finansowania aktywów. No i teraz zabawimy się tak. Żeby zrozumieć, co to jest bilans, bo bilans może być zrobiony, ta sytuacja y, y, majątkowa może być zrobiona nie tylko dla firmy, możemy ją zrobić także dla nas, prawda? Więc wyobraźmy sobie, że ja zrobię bilans majątku Bogdana i tutaj będę wpisywać, ale fikcyjne rzeczy, wiesz, no bo tak nie chcę ujawniać swojego majątku. Więc zacznijmy tak.
Akty, aktywa i pasywa są jeszcze podzielone na dwie grupy. Część A i B. I tu jest też część A i część B. Zaraz do tego dojdziemy. Część A dotyczy majątku trwałego. A więc takim majątkiem trwałym, ja tu napiszę, że to jest majątek trwały. Trwały. Takim majątkiem trwałym jest na przykład mieszkanie, tak? Mieszkanie. Więc jeżeli masz mieszkanie, ono jest warte trzysta tysięcy. Ja te, to może potem te zera to zlikwiduję, te trzysta wystarczy, wiadomo, że to będzie w tysiącach, dobrze? No i powiedzmy, że masz samochód. Samochód. Ten samochód jest wart dwadzieścia tysięcy. No, może wystarczy tego majątku. I teraz zobaczymy, jaki masz majątek obrotowy. Bo to się nazywa, ta druga część to jest majątek obrotowy. Obrotowy. I co jest się składa na ten majątek obrotowy? Czyli tak tutaj od razu mogę wypełnić, że tutaj majątku trwałego w sumie jest trzysta dwadzieścia tysięcy, tak? Aktywa to powinno majątek obrotowy, tu mogę wpisać, że to jest trzysta dwadzieścia tysięcy. Bo to jest suma oczywiście tych dwóch rzeczy, bo to jest, o, prawda, to jest wyszczególnienie. Czyli to jest A, A z te, w tym są te dwie pozycje. Teraz przejdziemy do majątku obrotowego. Majątek obrotowy twój to może być tak. Pożyczyłeś swojej mamie dwadzieścia tysięcy. To jak ty pożyczyłeś mamie dwadzieścia tysięcy, to to w języku ekonomicznym nazywa się należność. Należność. I ta należność to jest te dwadzieścia tysięcy. Co poza tym możesz mieć w tym majątku obrotowym? No mogą być różne rzeczy, ale teraz sobie wy, wy, że rachunek bankowy masz, tak? Rachunek bankowy. Bankowy i na rachunku masz powiedzmy dziesięć tysięcy. Czyli razem twój majątek obrotowy to jest trzydzieści tysięcy, tak? Dobrze wyliczyłam?
Tak.
I teraz sumujemy. Teraz będzie coś, co się nazywa sumą bilansową. Suma bilansowa. Bilansowa. Otóż tego majątku całego masz ze w środkach trwałych, ile tu jest?
trzysta dwadzieścia.
trzysta dwadzieścia i tu mamy trzydzieści, to jest razem trzysta pięćdziesiąt.
trzydzieści. trzysta pięćdziesiąt. Mhm.
trzysta pięćdziesiąt tysięcy. No nieźle, prawda? trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Teraz przejdziemy do pasywów, żebyście zrozumieli, czym są pasywa. A więc tak, w tej części B są nasze zobowiązania. Zobowiązania.
I teraz co jest w tych zobowiązaniach? Otóż okazuje się, że to mieszkanie jest kupione na kredyt, czyli te zobowiązania to są jak gdyby twoje długi. A więc tak, tu będzie tak, kredyt, kredyt. Ile jeszcze jest, jesteś winien? Niech będzie dwieście tysięcy. Tak, no na ogół tak bywa. Więc to są moje zobowiązania. Poza tym mm, okazuje się, no, no powiedzmy, że, że jesteś winien twojemu koledze dwa tysiące. Więc to jest takie zobowiązanie prywatne, prawda? Prywatne. Dwa tysiące. Dwa tysiące. I teraz musimy wiedzieć, że aktywa i pasywa muszą być sobie równe. Czyli tutaj mamy trzysta pięćdziesiąt mniej, ile tu mamy razem yy, tych zobowiązań?
dwieście dwa tysiące.
dwieście dwa, tak?
Mhm.
dwieście dwa tysiące. Żeby te sumy były równe, bo tu musi być też trzysta pięćdziesiąt, to wpiszemy to do kapitału. trzysta pięćdziesiąt mniej dwieście dwa to by było sto czterdzieści osiem.
sto czterdzieści osiem.
Więc już mamy kapitał własny, bo tu będzie taka też pierwsza część. Ile mówisz?
sto czterdzieści osiem.
sto czterdzieści osiem tysięcy. I teraz widzimy, że to plus to daje nam sumę. To plus to daje nam też sumę bilansową. Ale żebyście zrozumieli, czym jest kapitał, to znaczy jaka część tego majątku jest naprawdę twoja własna. Otóż, jeżeli od sumy aktywów odejmiemy zobowiązania, czyli od trzystu pięćdziesięciu, jeżeli odejmiemy zobowiązania te dwieście dwa tysiące, to jest to, co by ci zostało, gdybyś sprzedał majątek, spłacił długi, to wtedy dostaniesz to, co jest naprawdę twoje. Bo ta, ten majątek cały, on prawnie jest swój, ale, ale patrząc na to od tej strony, to gdybyś likwidował przedsiębiorstwo, czy w ogóle te swoje działania, to sprzedałbyś majątek, spłaciłbyś długi i zostałoby ci tyle. I to jest właśnie kapitał. Kapitał to nie są pieniądze. Zobaczcie, kapitału mamy sto czterdzieści osiem tysięcy. A ile mamy w banku pieniędzy? Niewiele, prawda? Więc trzeba zrozumieć, że kapitał to jest jak gdyby wartość tej części naszego majątku, która jest jak gdyby naprawdę nasza.
Zatem zauważcie, że Amerykanie, którzy bardzo lubią prostotę, oni nie mają takiego bilansu dwustronnego, czyli nie aktywa i pasywa, tylko oni mają bilans jednostronny. Oni robią aktywa, potem od tego odejmują te zobowiązania i wychodzi im te sto czterdzieści osiem tysięcy i oni to nazywają aktywa netto. Aktywa netto. Netto. Czy, czy w ten sposób zrozumieliście, czym jest kapitał? Kapitał inaczej nazywa się także fundusz. Fundusz. Oczywiście ja tylko to tak napisałam, skreślę to. Chodzi o to, że to są zamiennie używane słowa. Kapitał i fundusz. A pomimo to, jak słyszymy kapitał albo jak słyszymy fundusz, to co sobie wyobrażamy? Wyobrażamy sobie, że to są pieniądze. I jak mówią, no przyszedł, prawda, tam z zagranicy i wniósł kapitał tam milionowy i tak dalej. No co to znaczy? Czy on wniósł tyle pieniędzy? Nie. On nie wniósł tyle pieniędzy. On mógł wnieść całkiem coś innego. I teraz, kiedy zrozumieliście Państwo czym, no nie, zrozumieliście, nie Państwo, prawda? Czy, jeśli zrozumieliście, czym jest kapitał, to teraz przejdziemy już nie do naszej zabawy, a może jeszcze nie, może się zatrzymam jeszcze, bo teraz chciałabym powiedzieć, jak rośnie ta część, która jest nasza. Otóż wyobraźmy sobie, że sprzedałeś samochód, ten samochód, który jest wart dwadzieścia tysięcy i dostałeś za niego trzydzieści tysięcy. Jak zmieni się bilans po tej transakcji? Otóż zniknie nam te dwadzieścia tysięcy, prawda? Natomiast pieniądze w banku wzrosną nam z dziesięciu tysięcy do trzydziestu tysięcy, tak? Nie, do czterdziestu. Do czterdziestu, prawda? Bo było dziesięć, dostałeś trzydzieści, razem jest czterdzieści tysięcy.
Mhm.
Wzrosło do czterdziestu tysięcy. Suma bilansowa zatem zwiększyła się z trzystu pięćdziesięciu do trzystu sześćdziesięciu tysięcy, tak? Zatem i pasywa musiały też zwiększyć się do trzystu sześćdziesięciu tysięcy. No i co w takim razie? Czy zobowiązania nam wzrosły? Nie, one są dalej takie same. Więc co się, co się zwiększyło? Zwiększył się kapitał. Jaka część tego kapitału? Otóż powstał zysk. Zysk na tej transakcji. Ten zysk wyniósł dziesięć tysięcy. I w związku z tym nasz kapitał łącznie wzrósł do stu pięćdziesięciu ośmiu tysięcy, tak? I mamy sto pięćdziesiąt osiem tysięcy. To jest nasz kapitał. Więc Nie wiem, czy zrozumieliście, na czym rzecz polega. Otóż źródłem wzrostu kapitałów własnych jest wypracowany zysk. Zysk tu jest jasny. Sprzedałam za więcej niż był wart ten samochód, niż to być może za ile go kupiłam. I ten zysk, on nie powoduje wzrostu zobowiązań, ale powoduje, że większa część naszego majątku jest nasza własna. W następnym odcinku postaram się Wam powiedzieć, w jaki sposób pokrywany jest kapitał, kiedy tworzymy spółkę. Będzie to dalsza część, że tak powiem, tego naszego mini wykładu na temat bilansu. Dziękuję.